Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o wypowiedziach Joachima Brudzińskiego, Krzysztofa Szczerskiego oraz prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego. Widzieliście kiedyś ordynarnego bezczela? Nie? To popatrzcie. Szczerski o pensjach nauczycieli. Nie mają obowiązku życia w celibacie, mogą więc korzystać z pięćset plus. Nauczyciele, paszcie się jak zajączki, to będziecie mieli więcej kasy. Ekspert od dyplomacji u prezydenta minister Szczerski każe nauczycielom domagającym się podwyżek płodzić dzieci, to dostaną pięćset plus. A co z nauczycielkami pięćdziesięcioletnimi i starszymi, które już nie mogą mieć dzieci? Teraz już rozumiem, skąd te sukcesy dyplomatyczne tej ekipy. Rozumiem, że Szczerski od Dudy radzi nauczycielom, żeby się rozmnażali, a wtedy dostaną pięćset plus i to załatwi sprawę ich marnych zarobków. Niezła bezczelność. Podobnie jak tekst Kaczyńskiego szefa Ziobry, że śledztwo w sprawie Srebrnej nie ma sensu. Patrzcie, tak właśnie rządzą równiejsi. Przez tego typu wypowiedzi P O z Komorowskim przegrali wybory w dwa tysiące piętnastym roku. Joachim Brudziński w Radiu Z o starcie do Parlamentu Europejskiego.
Dlaczego pan chce jednak startować do Brukseli? Numer dwa w PiSie wyjeżdża do Brukseli?
Panie redaktor, Prawo i Sprawiedliwość przeżyło już tylu delfinów i tylu numerów dwa, że naprawdę jest mi bardzo miło.
Ale dlaczego pan startuje? Wie pan, wie pan, jakie są komentarze?
Dlatego, dlatego,
Że albo prezes musi mieć swojego oficera politycznego w Brukseli, albo jednak względy finansowe, że chce pan doposażyć rodzinę. No takie są komentarze.
panie redaktor, jakbym chciał doposażyć rodzinę, to bym nie był parlamentarzystą, tylko bym trafił do zarządu jakiejś dużej spółki Skarbu Państwa.
Oficer polityczny w Brukseli?
I pani, pani redaktor, no ja się czuję politykiem oczywiście, czuję się osobą absolutnie lojalną wobec mojego lidera, wobec mojego szefa Jarosława Kaczyńskiego.
Prezesa?
W dniu dzisiejszym minister Brudziński okazał się prawdziwym propaństwowcem. Gardzi milionami w spółkach Skarbu Państwa, bo chce służyć Polsce jako minister i ewentualnie przyszły eurodeputowany. Nie mówi piękną angielszczyzną, ale radzi sobie jako były marynarz, prawdziwy mąż stanu. A ja, głupek od prawie dwudziestu lat, szarpię się prowadząc własną działalność gospodarczą. Może by tak rzucić to wszystko i pójść do zarządu spółki Skarbu Państwa na to miejsce, którego nie chce Brudziński. To, panie ministrze, gdzie jest ten wakat? Przynajmniej potwierdził to, co wolnościowcy mówią od dawna. Spółki Skarbu Państwa są pasiekami dla działaczy partyjnych. Chcesz doposażyć rodzinę? Załatw sobie posadę w spółce Skarbu Państwa. Jesteś nauczycielem i chcesz dostać podwyżkę? Zrób sobie dzieci, dostaniesz pięćset plus. Skok na państwo, rozdawnictwo potrzebującym i niepotrzebującym, demoralizacja, bezprawie. To runie. Prezes PiS Jarosław Kaczyński w gość Ziemca na R M F F M.
Wiem, że prace podkomisji smoleńskiej trwają i po drodze pewne ustalenia następowały, ale nie były ogłaszane, bo lepiej już nie bulwersować opinii publicznej. Nie bardzo wiem, jak to rozumieć. Były tak porażające, czy tak absurdalne, czy tak dyletanckie, czy jeszcze coś innego. To już wiemy, dlaczego aneks do raportu W S I nie został ujawniony. Już PiS zaczyna zmianę wizerunkową. Nawet nie chcą gadać o Smoleńsku, podczas gdy na początku kadencji były obwieszczane kolejne przełomy. Czyli członkowie podkomisji smoleńskiej biorą kasę od polskich podatników, ale nie chcą dzielić się efektami swojej pracy? Fajna ta jawność według PiS. Zarobki Martyny Wojciechowskiej z N B P są bulwersujące, a jednak dobrze się stało, że je poznaliśmy. Nie bulwersować tym, że pieniądze są marnowane, a prawdy dalej nie da się udowodnić. Typowy przykład podejścia pana Kaczyńskiego względem narodu. To on jest władzą i to on decyduje o tym, co możemy wiedzieć, a czego nie. Jakim prawem ma pan monopol na prawdę? Prezes PiS Jarosław Kaczyński w R M F F M o śledztwie prokuratorskim w sprawie katastrofy smoleńskiej. Uczciwie przyznam, nie bardzo się w tej chwili w tej sprawie orientuję. No jasne, pomniki postawione, więc kogo obchodzi jakieś tam śledztwo? Przecież wiadomo, co się stało. Wiedza Andrzeja Dery o finansach publicznych w trzech aktach. Etap wszechwiedzy, etap niedowierzania, remisja wszechwiedzy.
Poprzez uczciwą, uczciwe funkcjonowanie państwa wzrastają dochody i można te dochody przeznaczać na cele społeczne. I to robi rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Ale nie, wzrast, nie wzrastają na tyle, żebyśmy się nie musieli zadłużać, powiększać długu publicznego.
Panie redaktorze, najniższy dług publiczny, najniższy deficyt publiczny to są rządy Prawa i Sprawiedliwości.
No tak, ale, ale cały czas ten deficyt występuje. A mamy czasy koniunktury, przyjdzie zła pogoda.
No panie redaktorze, niech pan mi wskaże, niech mi pan wskaże państwo w Unii Europejskiej, która, która nie ma deficytu. Niech pan mi wskaże.
Niemcy.
Nie mają deficytu?
Niemcy. Nie. Nie mają.
Jest pan w sto procent pewny?
Absolutnie.
Nie wierzę.
Nie?
Nie, nie wierzę. Bo ja mówię panu, że nie wierzę, bo znam, <clears throat> znam
Panie ministrze, w Unii Europejskiej, w Unii Europejskiej te, teraz w, w czasie koniunktury jest kilkanaście państw, które nie mają deficytu budżetowego.
żadnego, tak?
Tak, kilkanaście państw, które nie mają żadnego deficytu budżetowego, ponieważ koniunktura jest tak dzisiaj dobra, że nie mają deficytu.
No to te, nie wiem tego, ja słyszałem, że wszystkie państwa, czy zdecydowana większość państw ma deficyt i to niektóre bardzo poważne, dużo większe od Polski.
No to musi pan...
Ja widziałem tabelę po prostu, gdzie, jak wygląda i Polska jest, jeżeli chodzi o, o te relacje, na, na bardzo dobrej pozycji.
Tak,
Jest pokazywana jako państwo, które dobrze zarządza długiem publicznym.
rozumiem, że długiem publicznym tak, ale dług publiczny, a deficyt budżetowy to są dwie, dwie tak jest.
Tak. Ale to, to są dwie różne rzeczy, oczywiście.
Wobec czego dług publiczny, procentowo dług publiczny rzeczywiście mamy nie najgorszy, natomiast
Deficyt, deficyt budżetowy, panie redaktorze, deficyt budżetowy mamy bardzo niski w porównaniu do tego, co było wcześniej.
tak, ale, ale są kraje, które go w ogóle nie mają.
N B P ujawnia zarobki. Wiadomo, ile zarabia Wojciechowska. Z danych N B P wynika, że jedna z liderek wśród samych swoich, Martyna Wojciechowska, zarabia średnio czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy złote. Nie zapominajmy, że do tego przytula ponad jedenaście tysięcy miesięcznie z tytułu zasiadania w Radzie Nadzorczej B F G, gdzie oddelegował ją prezes Glapiński. To jest dobra zmiana. To, że w całym N B P wśród specjalistów od finansów, prawa, innowacji i tak dalej nie ma ani jednej osoby, która zarabiałaby tyle, co pani Martyna Wojciechowska, jest tak kompromitujące i ośmieszające dla N B P i prezesa Adama Glapińskiego, że aż mnie zatkało. I teraz wyobraźcie sobie, że jest rok dwa tysiące dziesiąty. Szef partii rządzącej daje swojemu kumplowi prezesurę N B P, ten zatrudnia dwie znajome w dziale marketingu i daje im pięćdziesiąt tysięcy złotych pensji. Dzięki wysokiej pensji dyrektor promocji N B P zyskał rozgłos i promocję we wszystkich mediach. Ja bym szedł za ciosem i dał podwyżkę. A tak w ogóle to po co w N B P departament do spraw promocji za tak kolosalne pieniądze? To N B P konkuruje z jakimiś innymi N B P-ami, że musi się promować? Doradcy prezesa N B P bez nagród i premii zarabiają brutto od około dwudziestu do czterdziestu tysięcy złotych. To więcej niż poseł, marszałkowie Sejmu i Senatu, minister, premier czy prezydent. Nikt mi nie powie, że to normalny system. Pensje tych pierwszych w dół, tych drugich w górę. Reszta to populizm. Pani Kopacz chciała dokopać PiSowi, a obiła Tuska niemiłosiernie ze wszystkich stron.
Żadnemu z nas nie przyszłoby do głowy, żeby ze stanowiska ministra czy wicepremiera startować do eurowyborów. Sam pan powiedział, byłam ministrem, byłam marszałkiem, byłam premierem. Po drodze było kilka wyborów do Europarlamentu i nikt nie widział tam mojego nazwiska, więc no jest jakaś odpowiedzialność. Albo się wierzy w to, co się robi tu w Polsce, no oczywiście piastując tak odpowiedzialne stanowiska jak ministerialne czy premierowskie, i wierzy się w to, że się robi dobrą rzecz dla Polaków, albo się po prostu ewakuuje.
Wojewódzki Sąd Administracyjny w Łodzi uznał, że popularne paczkomaty są tymczasowymi obiektami budowlanymi. Potrzebują zatem pozwolenia na ich postawienie. Czyżby ktoś chciał wygryźć konkurencję? Paczkomaty to dla mnie opcja numer jeden przy dostawie, czyli czas zgłaszać parkomaty i fotoradary. Też pewnie potrzebują pozwolenia na ich postawienie. Sąd uznał, że paczkomaty są tymczasowymi obiektami budowlanymi, stąd powinny mieć specjalne zezwolenie. Jeżeli go nie uzyskały, muszą być usunięte. Automaty sprzedające kawę i batoniki, napoje i kebaby, trzymajcie się. Paczkomat jest budowlą. Państwo znowu zachowuje się jak mafia. Dlaczego wbrew prawu budowlanemu próbuje się zniszczyć paczkomaty? Hulajnogi nielegalnie stoją na chodniku. Paczkomaty są obiektami budowlanymi. Jaka jeszcze innowacyjna usługa nie spodoba się władzy?
Jak tworzyć w Polsce nowe produkty i usługi, skoro zawsze zapóźnienie prawa może być wykorzystane przeciwko nim? PiS i Andrzej Duda podczas swojej kampanii wyborczej hucznie obiecywali pomoc frankowiczom. Czy w ciągu przeszło trzyletnich rządów PiS zrobiono coś w tym temacie? Z tego co widzę, to jedyną dotrzymaną obietnicą PiSu jest socjalistyczne pięćset plus, które i tak nie zdało egzaminu. Szef Służby Ochrony Państwa złożył rezygnację. Powód? Kuriozalna wpadka kierowcy. Przyjechał rano po premiera, ale niechcący włączył syrenę. Nie umiał jej wyłączyć, sąsiedzi wściekli, pojechał do pobliskiej siedziby jednej ze służb specjalnych. Tam jak wysiadł, to zatrzasnął kluczyki w aucie, a syrena dalej wyła. Jak pech, to pech. Żeby dać nauczycielowi podwyżkę pięćset złotych netto, rząd musi pobrać od innych podatników pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Nauczyciel dostanie z tego czterysta dwadzieścia, a rząd sto siedemdziesiąt złotych na pensję dla urzędników, którzy pobiorą podatki od innych, wypłacą podwyżkę nauczycielom, pobiorą od nauczycieli te sto siedemdziesiąt złotych. Sławomir Świerzyński u Roberta Mazurka.
P S L wytargował trzy pierwsze miejsca, zdaje się, na listach Koalicji Europejskiej.
No, znowu wytargował, czyli targowica.
No nie, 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 nie. Tar, tar, targi, targowice to dwie rzeczy.
No jakie nie, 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 jakie nie, nie. Jedyne, co łączy te wszystkie partie, które są w tej koalicji europejskiej, to jest nienawiść do PiSu. To jest główny program. Odsunąć PiS od władzy. Był taki człowiek, który mówił, Balcerowicz musi odejść.
Żeby przeczytać wszystkie przyjęte w dwa tysiące osiemnastym roku akty prawne, trzeba by poświęcić prawie dwie godziny dziennie każdego dnia roboczego. Władza nie może powstrzymać się od regulowania każdego aspektu naszego życia. Szkoda, że według większości tak wygląda bycie wolnym. Wiceminister finansów Filip Świtała. Twój E P I T to rewolucja w polskim systemie podatkowym. Po raz pierwszy podatnicy mają możliwość rozliczenia P I T w sposób zaoferowany przez administrację skarbową, gdzie praktycznie wszystko jest wypełnione. Rewolucja w systemie to będzie po likwidacji P I T, a tak mamy zmianę sposobu jego wypełniania. Powiedzcie mi, co za państwowi sabotażyści mogą wymyślić trzynastkę, którą wypłaci urzędnik, zamiast zlikwidować podatek P I T od emerytury i uszczuplić administrację o urzędnika wypłacającego trzynastą emeryturę i urzędnika zajmującego się podatkiem od emerytury. Robert Biedroń w Fakty po Faktach przedstawił projekt ustawy o jawności płac w sektorze publicznym, w tym N B P i spółkach Skarbu Państwa. Wiosna Biedronia jasno deklaruje: dość już krewnych i znajomych działaczy partyjnych zarabiających setki tysięcy na państwowych posadach. I mówi to partia, która nie chce ujawnić teraz źródeł swojego finansowania. Tylko duże pizzerie z ruchem powyżej pięciuset gości na dobę będą mogły piec pizzę w piecu opalanym drewnem. Pozostałe od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku Muszą przerzucić się na gaz lub prąd. Sytuacja nie fair dla małej gastronomii. Tak się niszczy małych przedsiębiorców. Ryszard Petru, czyli kapitan oczywisty.
Proszę nie wierzyć w wszelkie spekulacje, są zawsze spekulacjami. Oczywiście, wie pan, codziennie coś się może zmieniać, natomiast lista jest zamknięta wtedy, kiedy jest zamknięta.
Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Tygodniowe obroty najmniejszych sklepów spadły według analizy Biura Analiz Sejmowych o dwadzieścia do trzydziestu procent. Zmalał też ich udział w rynku. W tym samym czasie sprzedaż na stacjach benzynowych wzrosła o trzynaście procent. Zyskują dyskonty i duże sieci. Polacy zjadają ponad czterdzieści kilogramów cukru rocznie. Kuba Wojewódzki otwiera lokal w elektrowni Powiśle. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.